Hejka moi drodzy, stwierdziłam, że przyjdę do Was w takiej fajnej scenerii, bo chcę Wam poopowiadać trochę na temat perfum. I stwierdziłam, że tak jest tutaj przyjemnie, romantycznie i pachnie naokoło, wiecie, zielenią, przyrodą. Poza tym mamy lato, że nic przyjemniejszego jak przyjść i porozmawiać z Wami w takiej scenerii. Mam tutaj sporo różnych fajnych perfum. Markę MADEINLAB przedstawiałam Wam już parę miesięcy temu, pokazywałam Wam te perfumki. Wiem, że niektórym z Was się spodobały i robiłyście zamówienia, także super, mam nadzieję, że byłyście zadowolone. Ja mam tutaj dużo fajnych nowych zapachów, zarówno dla siebie, jak i dla Artura. Powiem Wam, że ten zapach, ten chyba jest moim w tym momencie ulubieńcem, ponieważ już Wam mówię, jakim zapachem jest inspirowany. Ten zapach inspirowany Carolina Herrera jest moim w tym momencie ulubionym zapachem. Mam tutaj flakonik sto mililitrów i na stronie MADEINLab macie właśnie takie duże flakoniki, ale nie tylko, bo macie też takie, widzicie, mniejsze, zaraz Wam pokażę, opowiem o nich. Chcę Wam powiedzieć, że stosunek jakości do ceny jest tutaj znakomity, ponieważ możecie kupić sobie takie fajne perfumki sto mililitrów za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. Jeszcze będę miała dla Was mega zniżkę, o której Wam zaraz wspomnę. Jak wiecie, mamy różne kategorie zapachów. Zapachy cytrusowe, kwiatowe, drzewne, orientalne. Ja jestem mega ciekawa, jakie zapachy Wy preferujecie, jakie lubicie. Nie wiem, czy wiedzieliście, bo ja nie, że na przykład to, co jemy, jakie mamy hormony w organizmie, jak pracują nasze hormony, jak również to, czy mamy skórę suchą, czy tłustą, tak się zapachy u nas utrzymują i tak te nuty się odrobinę na danej osobie zmieniają. To jest też bardzo fajne i właśnie na stronie MADEINLab, ponieważ możecie kupić sobie taniej te perfumki, nie wydajecie dużo pieniędzy, tak jakbyście poszli, nie wiem, do sklepu i wydali trzysta pięćset złotych na perfumy. Tu płacicie dosłownie grosze według mnie, co się mega opłaca. Możecie sobie nakupować tych zapachów kilka i możecie sobie popróbować tych zapachów na własnej skórze. To jest dla mnie atut. Ja od wielu miesięcy używam tych perfum. Później Wam pokażę, które zapachy ze mną są na półce. Ja w tym momencie użyję tych perfum, bo powiem Wam, że bardzo chcę nimi pachnieć. Nadgarstki i jeszcze taka chmurka. Za dużo nie chcę też pryskać, ponieważ one naprawdę świetnie pachną. Są mocne, długo się utrzymują, więc nie ma sensu, wiecie, nawalać, że tak powiem, tych perfum na siebie. Podoba mi się też ich design, ich estetyka. Mają bardzo takie grube, fajne szkło, opakowanie takie fajne. Jest ono też, jak widzicie, minimalistyczne, ale eleganckie. Całe opakowanie wygląda w ten sposób, bo też wzięłam Wam pokazać. Ja też wzięłam zapachy dla Artura, słuchajcie. Mam tutaj zapach inspirowany, mamy tutaj numerki. To jest zapach inspirowany Armani Code. Mega się spodoba Arturowi. On jeszcze ich nie używał, ale dostanie ode mnie, bo ja chcę, żeby mój facet pachniał takim właśnie zapachem.
To jest tak zmysłowy męski zapach, że od razu chce się do takiego mężczyzny człowiek przytulić. W lipcu możecie, wrzucając do koszyka dwa opakowania perfum sto mililitrów, możecie otrzymać za pięćdziesiąt procent taką oto perfumetkę. Oczywiście wszystko Wam zostawię, moi drodzy, w opisie, link do strony, jak również zniżkę i jak z niej skorzystać. Ja mam tu dwie perfumetki. Powiem Wam, że mam też dla Artura. Dzielę się z mężem, nie będę taka chytra, też chcę, żeby ładnie pachniał. Ten zapach, moi drodzy, inspirowany jest Armani, a ten Bossem. To są też bardzo fajne zapachy. Perfumetka też jest minimalistyczna, ale bardzo fajna, super do schowania do torebki, możecie ją sobie wziąć w podróż. Ja powiem Wam, że już się popryskałam perfumami, tak czuję od siebie fajnie zapach, że aż mi szkoda teraz go zaburzyć, ale zrobimy chmurkę. Mm. O, te, jakbym miała powiedzieć, z czym one mi się kojarzą, to powiedziałabym Wam, że takim świeżą kąpielą, takim mydełeczkiem. Super zapach. Też na pewno wielu kobietom by się spodobał, bo jest taki uniwersalny. Mam tutaj też zapach siedemdziesiąt osiem, jeszcze go w ogóle nie używałam. On jest też inspirowany e, zapachem Armani, Armani Siflori i ten zapach zdecydowanie jest dla osób, które lubią takie zapachy bardziej wyraziste, e, takie słodsze zapachy. Ja osobiście jestem wielbicielką bardziej kwiatowych, cytrusowych, orientalnych niż tego typu. Także moi drodzy, jeśli e, zainspirowałam Was jakimiś nowymi zapachami, chcecie zrobić sobie albo komuś przyjemność, to koniecznie zaglądajcie w opis. Będziecie na stówę zadowoleni. I jeszcze chciałam Wam właśnie pokazać e, moje produkty w koszyku i widzicie cena, cena, a tutaj za perfumetkę od razu automatycznie przy dodaniu dwóch opakowań setek naliczyło Wam tylko osiem pięćdziesiąt, także naprawdę super. Macie też możliwość różnych przesyłek, to już sobie zobaczycie na stronie. Jeśli szukacie jakiegoś zapachu, a nie jesteście w stanie stwierdzić, który zapach pasuje do Was, to koniecznie przejrzyjcie przewodnik po perfumach. Macie o nutach zapachowych i myślę, że pomoże Wam to wybrać odpowiedni zapach dla Was. I tak jak wcześniej wspomniałam, zobaczcie, mamy tutaj na półce w toalecie na dole dwa zapachy, których y, używamy, zero dwa i trzydzieści osiem. Też możecie sobie poczytać na stronie, jakie to są zapachy. Dzień dobry, Niuniu. Witajmy w nowym dniu. Kto do panciuszeczki przyszedł? Kto przyszedł do mnie? Niuniuś? Przyszedł i miauczał i wskoczył tu na półkę. Kochane moje, co tam szukasz, Rabuś? Rabuś, dawaj tego kota. No, dawaj tego kota. Daj buź. O Jezu, jak tu nie kochać tego cudownego. Otworzyć ci szufladę? Rabuś lubi szufladę, tak? Co tam pan ci otworzył? Och, jejku, zamknęła się. Co to za szuflada, Rabuś? Nie ma co cyrkować. Zjadłeś rano już też. Wodę też masz. Hm? Po prostu chcę marudzić, tak? Czy miłość? A może ty chcesz miłości?
Hmm, dobry skarb. Dobry niuniu, tak, dobry rabuś. Ogarniam się tutaj z rana, dzisiaj fajny dzień, dużo słońca. Po południu być może pojedziemy na, do znajomych na ognisko, grilla. Jak Artur się ogarnie po południu, bo ma trochę swoich spraw, to musimy pojechać, bo nie mamy nic właśnie na ognisko ani grilla. Więc kupić jeszcze jakąś kiełbaskę. W sumie chyba najbardziej mam ochotę na zwykłą kiełbaskę. Muszę zapytać rodzinkę, jak oni. Artura trochę gardło boli, tak się średnio czuje, ale także później mi powie, jak tam sytuacja. No, a ja przeglądałam dzisiaj w torebce rzeczy i znalazłam pierścionek wrzucony do torebki. Nie wiem, czy wy też tak robicie, że zdejmujecie i tak po prostu wrzucacie do torebki, jak wam niewygodnie albo nie pasuje, a potem nie wiecie, gdzie to jest, a potem nagle się to znajduje w którejś z torebek. A ten łańcuszek jest po prostu przekozacki, słuchajcie, on jest przekozacki. Dzisiaj na moje śniadanko, słuchajcie, wjechała grzanka, czyli po prostu chleb tostowy. Przysmażyłam na patelni, na to dwa jajka sadzone, dużo szczypioru, pomidorki i pod spodem nawet odrobina sosu czosnkowego. Wypas. Hejka moi drodzy, dziś Matysia już jest zadowolona ze swoich włosów, które ostatnio jej się całkowicie nie podobały. Ekspres, ponieważ e, zrobiła sobie chyba kucyka czy warkocza na noc i one się tak fajnie teraz powywijały, że to dużo lepiej wygląda. Także z dziećmi czasami nie nadążamy. Przepraszam Was za ekspres, ale właśnie robię kawę, mamy dwunastą już prawie. E, sprzątałam rano, już Wam tego nie nagrywałam, zlew trzeba było posprzątać, a to łazienkę trzeba było posprzątać, a to Jessiczkę załączyć, ona też hałasuje tak jak przyjaciel ekspres i, no, i wykąpałam się, też ogarnęłam, na razie tylko związałam sobie włosy, nałożyłam kremę. Dzisiaj się umaluję później, czyli przed tym, aż będę jechała na grilla, ponieważ ma być dwadzieścia sześć chyba stopni, więc bez sensu od rana, żeby ten makijaż u mnie był. I słuchajcie, dostałam taki komentarz dzisiaj. On nie był hejterski, nie, nie, nie. To był taki komentarz miły ogólnie bardzo, tylko było tam napisane, żebym, część, żebym odpisywała na komentarze częściej. No i postarała się na nie więcej odpisywać i tak dalej. I powiem Wam, że muszę się do tego odnieść, bo może nie każdy to też wie, czy rozumie. Ja stwierdziłam, że wypowiem się, że jak ja na przykład nagrywam tydzień vlogów i codziennie wstawiam film i moje vlogi nie są dziesięcio-dwunastominutowe, tylko wiecie, dwudziesto, dwudziesto pięć, trzydziesto nawet często, naprawdę zbiera się tego materiału. Dodatkowo, poza tym, czego Wy nie widzicie, jest jakaś papierkowa, że tak powiem, praca, odpisywanie na maile i tak dalej.
Jest też coś takiego, że na przykład są jakieś współprace, które ja przygotowuję. Ja muszę takie filmy wcześniej przygotować, wysłać do sprawdzenia do marki, później dostaję odpowiedź, czy już jest wszystko ok, czy tam należy coś poprawić. Trzeba dodatkowo, staramy się ostatnio nagrywać więcej troszkę na sorki, na TikToku. Jest jeszcze, słuchajcie, Instagram, gdzie jesteśmy, gdzie się odzywamy. W tym tygodniu otwierałam specjalnie okienko z pytaniami, gdzie wypisaliście różne pytania też i starałam się na bieżąco mieć z Wami ten kontakt. No to wtedy ciężko jest mi, wiecie, odpisywać pod każdym vlogiem dosłownie godzinę po tym, jak on wyjdzie, od razu na komentarze, bo akurat ten komentarz to dostałam kilka godzin po tym, jak vlog się ukazał, że ja mam, mam więcej odpisywać, tak jakby prośbę więcej odpisywać na komentarze, że mam się postarać. Więc no tutaj muszę Wam powiedzieć, że to nie jest takie kolorowe i proste, jak się może niektórym wydaje. Tym bardziej, że tak jak spojrzałam, to ten vlog wyszedł dzisiaj, no to wiadomo, że ja od razu nie mogę odpisywać na komentarze, bo ich nie ma jeszcze, wiecie, one się zbierają dopiero na drugi dzień, więc nie odpisywałam tak naprawdę na Wasze komentarze pod jednym vlogiem, jednym, jedynym, bo wydaje mi się, że jak na kanał e, taki jak akurat ja prowadzę, to ja i tak odpisuję bardzo dużo na komentarze. I ja mam wrażenie, że też dbam, bo często odnoszę się we vlogach, a jeszcze teraz słuchajcie, oprócz, oprócz tygodnia vlogów i tak dalej, to jest też życie um, prywatne, wiecie, jest piękna pogoda, dziewczyny chcą na rower, na deskę, chcą, żebym z nimi coś ugotowała, porobiła. No to ja mam siedzieć przed komputerem i tak tyle godzin siedzę, żeby to wszystko pomontować, wiecie, pozgrywać i tak dalej, i z telefonu, i z aparatu. Wiecie, ja też nie nagrywam vlogów takich, gdzie ja przez cały dzień na przykład kładę kamerę i z jednego miejsca, ewentualnie z dwóch w domu nagrywam dla Was vlogi, więc wtedy wrzucając je do programu jest je dużo łatwiej obrobić. Ja swoje vlogi raczej mam dynamiczne, oczywiście mówię dużo, ale ja mam ujęcia z samochodu, jak gdzieś idę, ze sklepów, z naszych wyjść, nie wiem, na spacer, na karbuda, z wycieczek, jak, jak gdzieś podróżujemy. Wiecie, te vlogi są z różnych ujęć po prostu, a takie vlogi mają bardzo dużo cięć, bardzo dużo materiału i są dużo trudniejsze do montowania. Więc mam nadzieję, że będziecie wyrozumiali, jak czasami nie odpiszę na komentarze, a szczególnie słuchajcie wtedy, kiedy jest lato i jest dużo takich fajnych rzeczy do robienia na zewnątrz, że aż szkoda po prostu czasu całkowicie odpisywać codziennie. Zawsze jak ktoś ma jakieś ważniejsze pytanie, nierandomowe, można to mi napisać na Instagramie, wtedy szybciej to zauważę, wiecie, nie zniknie mi to, tylko łatwiej mi się to pokaże. Ja staram się odpisywać, nie odpisuję tylko na komentarze takie, gdzie na przykład mówię w, w trzech vlogach prawie pod rząd o czymś, a ktoś mnie pyta w komentarzu o tą rzecz. To już jest dla mnie strata czasu, bo wystarczy obejrzeć film, prawda, a nie pytać o tą samą rzecz, która już jest powiedziana.
No, także wyraziłam się, mam nadzieję, że to rozumiecie. A i jeszcze nie odpisuję często na komentarze wtedy, kiedy jestem na urlopie, na wakacjach w Polsce, gdzieś na wyjeździe, bo zwyczajnie nie mam je albo wolę ten czas poświęcić na inne rzeczy. Komentarze to jest coś, co nie ucieknie, tak samo jak wy podróżujecie na wakacje i nie oglądacie filmów każdego dnia i ja od Was absolutnie tego nie oczekuję. Bawcie się, korzystajcie z lata, z pogody. Tak samo Wy musicie też być troszeczkę wyrozumiali. Mam nadzieję, że to rozumiecie, wyraziłam się, ale stwierdziłam, że warto o tym powiedzieć, bo może niektórzy tego nie wiedzą i też nie rozumieją tak wszystkiego. No, także tyle. A co ja tutaj mam? Słuchajcie, bo nie widać. Obrałam banany, trzy sztuki, dodałam mąki ryżowej, dodałam płatków owsianych, jajko, zaraz doprawię jakimś cukrem, troszkę cynamonu i tak dalej i zrobię placki dla dziewczynek na lunch. Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, mamy nowy dzień. E, wczoraj, nie wiem co ja nagrywałam, aha, z drogi kawałek jak jechaliśmy na grillka do znajomych. Rabuś! Teraz jest, słuchajcie, na ogrodzie i dla odmiany chcę z powrotem wejść. E, I usłyszał, że ja coś mówię, więc już może myśli, że ja z kimś rozmawiam i coś się tutaj dzieje. E, w każdym razie było bardzo fajnie, mało nagrywałam, chciałam po prostu spędzić czas ze znajomymi, pogadać, zobaczyć co tam u nich słychać, dawno się nie widzieliśmy. No i posiedzieliśmy trochę, bo wróciliśmy chyba o pierwszej w nocy. Dzieciaki miały radochę, trampolina, basen, wiecie, te sprawy. Też zrobiłam sobie wczoraj takie zielone paznokcie. Słuchajcie, muszę po prostu zużywać też ten lakier, nie chcę, żeby to się marnowało. Średnio mi się ten kolor podoba, ale tak naprawdę dzisiaj mam sukienkę zieloną i pasuje mi. Robiłam też wczoraj pedicure sobie, zanim pojechałam, także dzień mi wczoraj szybko zleciał. <clears throat> Trochę piłam bardzo dużo z lodem, trochę napoi, trochę drinków i powiem Wam, <laughs> że dzisiaj gardło czuję. Dzisiaj mamy kolejną imprezkę, że tak powiem bardziej, bo jedziemy na grilla z okazji trzydziestych urodzin Klaudii, więc musimy się ogarniać, a cała rodzinka prawie jeszcze śpi, oprócz Matysi. Ja piekę krosanty. Mati mnie poprosiła, że ma ochotę na takie, wiecie, krosanty z mleczkiem. Ja jestem już po śniadaniu, właśnie naszykowałam kartkę urodzinową, wyciągnęłam, zaraz Wam pokażę. Taka żółta, wesoła. O, i będę teraz wypisywała kartkę. Prezent mamy, prezent jest taki, że nawet nie musimy go za bardzo pakować.
W sumie czy ja... Tak, ja mogę już to powiedzieć, bo te, ten materiał wyjdzie później. Będzie to niespodzianka, która się odbędzie nie teraz, tylko za jakiś czas i będzie to po prostu um, lot samolotem w jakieś miejsce. Także mam nadzieję, że ten prezent się Klaudii spodoba. Ja wypisuję kartkę i ogarniamy się pomału. Hej kochani, i jesteśmy już gotowi. Kartka wypisana, prezent ogarnięty. Powiem Wam, że opalałam kartkę, pokazywałam Wam i sobie przypomniałam, jak to kiedyś było, jak się opalało właśnie takie kartki. Nie wiem, czy pamiętacie, na pewno osoby z mojego pokolenia pamiętają, że się kiedyś opalało właśnie kartki i robiło się wpisy wtedy, to było fajne do listów i tak dalej. E, powiem Wam, że zbieramy się, już jedziemy, e, no i cieszymy się, jest przepiękna u nas pogoda, jest z, nie wiem ile stopni, dwadzieścia dziewięć ma być dzisiaj, więc rewelacyjnie, słuchajcie. E, ja się ubrałam w zieloną sukienkę, e, może Wam pokażę w ogóle. Do tego, tak jak Wam pokazywałam, zielone paznokcie, makijaż lekko zielony. Też nie wiem, czy to widać, bo tak świeci słoneczko, że szok. Makijaż też mam lekko zielony, słuchajcie, te paznokcie. E, zrobiłam sobie warkoczyki, bo tak mi wydawało się, że trochę bardziej od święta i taki styl bardziej pasuje. No i mam po prostu czarne, wiązane buciki i w drogę. Cześć moi drodzy, my już jesteśmy pod szkołą z Lileczką. Zobaczcie, strój sportowy. Pożyczyłam Lili mojej czapeczki, bo dwadzieścia dziewięć stopni ma być, a ona ma Sports Day, ten, który wtedy nie miała, ma teraz, no nie? No i oczywiście na sportowo ubrana. Mamy poranek, jest już chyba ze dwadzieścia pięć stopni. Powiem Wam, że naprawdę jest mega gorąco. Ja, jak widzicie, też sukienka, kolejny dzień, przez cały tydzień praktycznie sukienki. I co? Wracam do domu, jak zawiozę Lilę i na początku mogą przyjść rodzice zero jeden dwa trzy, a na dziesiątą trzydzieści do dwunastej my możemy przyjść, czyli na dzień sportu. Także cieszę się, jestem ciekawa, jak tam dzieciaki w ogóle, jak to wygląda w tej szkole, jestem ciekawa, bo tak czy siak dzieciakom wszystkim pójdzie super, dlatego Że wiecie, no to jest tak, że nieważne jak, jakiemu dziecku idzie, tylko jak próbuje, jak się stara, ale też w taki upał to też nie jest takie proste dla dzieci. Lila ma mm, krem na opalanie, wodę, czapkę, wszystko co potrzebne. E, no i tak będziemy dumni, jakkolwiek by ci wzięłaś wodę, kochanie.
Mam wodę?
Jak nie, to ci przyniosę. Mam wodę, ale Lila, mówiłam ci z pięć razy, że wodę musisz mieć.
Ma, mam wodę.
Ach. No dobra, idę zaprowadzić Lileczkę i widzimy się chwilę później. I Lileczka zawieziona, słuchajcie, do szkoły. Powiem Wam, że w ogóle weekend minął fajnie i czynnie i bardzo dużo spotkań różnych. Naprawdę wczoraj byliśmy na e, urodzinach Klaudii, ucieszyła się z prezentu, było super, pyszne jedzonko, no wiecie, w ogóle fajny klimat, nowi ludzie też trochę, więc też ciekawie. Super było, super. Jedyne co to czuję po tym weekendzie, taka jestem naładowana energią od ludzi pozytywną, ale czuję też trochę zmęczenie, wiecie jak to jest. Jeszcze te upały nas trochę dobijają, bo dzisiaj znowu trzydzieści stopni praktycznie, nie? Więc odczuwamy to, no ale no i ten dzień sportu w takiej temperaturze to też nie wiem, czy jest dobry pomysł tak naprawdę, bo może być to niebezpieczne dla dzieci. No ale mam nadzieję, że jakoś tam, wiecie, w cieniu to zrobią albo coś, zobaczymy zresztą, bo nigdy w tej szkole nie byłam i nie wiem, jak to wygląda. No i zmykam do domu, powiem Wam, że nawet mi się nie chce jeść, muszę się mega nawodnić, chce mi się wody, zimnej wody, witaminy C rozpuszczonej w wodzie i tym podobnych rzeczy. No i widzimy się później, zabiorę Was na Sports Day, nie wiem, czy uda mi się coś nagrać, ale może zrobię Lileczce jakieś zdjęcie, tak żebym samą ją uchwycić, rozumiecie, albo rozmyć tło i żeby Wam może wrzucić jakąś przebitkę. Dobre, rabuś, dobre pancia dała. Nie bój, niuniu, zobacz. Dobre. Znaczek. Chodź, masz. Masz rabuś znak.
Słuchajcie, moi drodzy, jak wróciliśmy z dnia sportu od Lili, to po prostu ten upał nas rozwalił. Teraz obcięłam właśnie Rabusiowi, jak widzieliście, pazurki. Dziewczynki wróciły już w ogóle ze szkoły, mamy już późno, znaczy późno, późno od momentu, kiedy ostatni raz się odzywałam. Ja dzisiaj no make-up day, bo na tym dniu sportu, na wiecie, szczerym słońcu trzydzieści stopni co najmniej, no to trochę było, trochę taka przeginka była, wiecie, żeby stać w makijażu, więc stwierdziłam, nie ma mowy. I to słońce mnie troszkę też złapało. Trochę odpoczywaliśmy później, ja się przebrałam w coś mega wygodnego. Słuchajcie, jest tak gorąco, parno, że szok, a ponoć największe upały mogą przyjść w przyszłym tygodniu, grubo ponad trzydzieści stopni. Codziennie teraz będzie od dwudziestu czterech do trzydziestu paru, więc nieźle. A to już też ostatnie dni szkoły, zostało tydzień w sumie. E, no i e, ogólnie jesteśmy dumni z Lili, w ogóle w szoku jestem, że dzieci wytrzymały w tym upale dzień sportu, ale też im odwołali e, tak jakby drugą część dnia sportu po południu, tylko zrobili to, e, co musieli przyjść rodzice, chcieli przyjść rodzice i co mogli. E, super dzieciaki wszystkie biegały, były takie dzielne. Podziwiam, podziwiam, powiem Wam szczerze. Teraz robiłam też taki challenge dla Rabusia, bo on się boi ogólnie wody, ale słyszałam, że można takie snaki położyć na nakrętkach i że jak to pływa, a kotek lubi snaki, to może chcieć to sięgać. I mówię, będzie miał fajną zabawę, ale on się jednak boi, ale być może jak pójdę do domu i go zostawię samego z tym, wrócę za jakiś czas, to zobaczę, czy po prostu e, ruszył te snaczki. Na razie to jemu też jest bardzo gorąco, wiecie, że on ma futerko, nie wie, gdzie ma się dosłownie e, schować. Najczęściej śpi tam za choineczką, bo tam jest mu najchłodniej. Tak? Tak gorąco, niuniu. Przyszło twoje zamówienie. Otwieraj, zobaczymy, czy ci się spodoba i czy w ogóle będziesz chciała to, co jest. A już myślałam, że ta paczka zaginęła, wiesz, były z nią niezłe akcje. Oto pewnie ta spódniczka, co?
No.
No, wyciągaj.
I ta koszulka.
No zobaczymy, no.
O, i te spodnie.
No, Lila widziała tylko na komputerze, co jej zamówiłam i zrobiłam jej niespodziankę.
I te drugie spodnie.
No to wyciągaj, zobaczymy, czy okej. Także teraz robisz haul zakupowy z H M u. Co w pierwszej paczce masz? Jakie fajowe już.
Mm,
No to co? To rozrywaj, śmiało. Ej, ale już widzę, że fajowe.
Jakie świeci.
Pokaż z przodu. Muszą być właśnie takie rozciągliwe, bo takie chciałam, bo ty lubisz wygodne spodenki, a resztę?
Ale fajne.
O, to są nawet ładniejsze.
Ładniejsze, no. Który Ci się kolor najbardziej podoba? Niebieskie, granatowe i masz białe, bo białe na wakacje.
Ja.
Białe najładniejsze? I powiem Wam, moi drodzy, że są trzy, to jest trzypak i one są w trzech różnych wariantach y, kolorystycznych i od wariantu y, kolorystycznego zależy ich cena.
Mm.
Ja za to zapłaciłam, z tego co kojarzę, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za trzy pary spodenek, ale na przykład z różowymi spodenkami, czy nie pamiętam już z jakimi, były po dwadzieścia funtów te trzy paki. Więc jak chcecie, to patrzcie właśnie kolory, prawda? A wydaje mi się, że właśnie na lato białe i te kolory, co wybraliśmy, były fajne. To są spodnie jakieś i chciałam Ci takie wybrać spodnie szerokie. Bo Ty lubisz takie wygodniejsze, nie lubisz takich rurek, ani nic w tym stylu. Więc pokaż nam.
Jaki ładny kolor, to mój ulubiony kolor.
Tak, właśnie wiem, że to Twój ulubiony. Tak wyglądają, moi drodzy, te spodenki. Jeszcze to jest atrapa, a te są prawdziwe kieszonki. Tak wyglądają niebieskie. No i ma, mają takie podwinięcie. One są takie łamana biel w sumie. Ej, fajne, szerokie spodnie, no. Pokaż je tak do góry. Piękny mają kolor. Wiesz co, one mogą fajnie wyglądać do jakiegoś t-shirtu. Super.
No wiem.
Fajne te spodnie. I kieszenie, a prawdziwe. Pokaż mi jeszcze, te są kieszenie, a te, te też są prawdziwe. Super. To jest taki, widzicie, jeans niby, ale to jest taki, wiecie, rozciągliwy jeans.
Tak, to me baby.
A tu miała być spódniczka.
To zimne jakby.
I z tymi spódniczkami też były trzy kolory i jedna była przeceniona.
Taka długa. O.
No tak, bo to ma być taka wygodna letnia za kolano, wiesz? A gdzie jest przód?
W tą stronę, bo ma tu ten, ten.
Po prostu tak. Beżowa taka. I cieniutka z tego, co widzę, tak?
No, cieniutka. Taka następna.
Ej, no fajna na lato. No dobra, no i tą koszuleczkę jeszcze, bo jeszcze koszuleczkę, koszulkę Lili.
Ja, tak.
Tak, lubisz? Mięciutki, chłodny taki?
No.
O, to jest duże dosyć. To jest taki crop top szeroki, wiesz?
No.
Pokaż się, Lila. Ej, no fajowo, letnio, wygodnie, fajna. Cieniutka jest trochę. Odrobinkę prześwituje. Super kolor, super długość, naprawdę. Bardzo fajne spodnie, <laughs> Lila. Ekstra. Fajny kolor. I białe spodenki. Fajowe, wygodne, letnie. Super.